W tym filmie, zgodnie z sugestią, którą otrzymałem w jednym z komentarzy, pomówimy sobie o budowie oraz nazewnictwie kwasów. Z kwasami spotykamy się na co dzień w naszym życiu. Na przykład cytryna zawiera dużo kwasów, albo ocet to także jest roztwór kwasu. I każdy, kto spróbował tych rzeczy, rozumie już, skąd w ogóle wzięła się nazwa takich związków. Skąd wzięła się nazwa kwasy. A wzięła się ona z tego, że związki te mają kwaśny smak. Drugą charakterystyczną cechą kwasów jest to, że odbarwiają uniwersalne papierki wskaźnikowe. Czyli tutaj mamy uniwersalny papierek wskaźnikowy na kolor czerwony. Czyli gdyby w tym naczynku, tym roztworem, który tutaj się znajduje, był na przykład ocet albo sok z cytryny, to gdy zanurzymy nasz żółty na początku papierek wskaźnikowy w którymś z tych roztworów, czyli w occie albo w soku z cytryny, to ta część papierka, która miała kontakt z tym roztworem, zabarwi się na czerwono. Jest to cecha charakterystyczna dla wszystkich kwasów, czyli gdybyśmy wzięli tutaj roztwór dowolnego innego kwasu i także zanurzyli w nim czysty, żółty papierek wskaźnikowy, on także przyjmie barwę czerwoną. Po lewej stronie wypisałem 8 przykładów różnych kwasów i chciałbym, żebyśmy przeanalizowali sobie ich budowę i wyciągnęli sobie jakieś wnioski. Teraz tak, to co zaznaczyłem tutaj kolorami, to są niemetale. Zobaczmy, zauważmy to, że każdy z tych kwasów zawiera w sobie jakiś atom niemetalu. Tutaj jest chlor, brom, jod, tutaj siarka i w tym też jest siarka, w tym jest fosfor, w tym jest węgiel, a w tym jest azot. Czyli we wszystkich przykładach, które wypisałem, będzie, a raczej mamy jakiś atom niemetalu. Kolejna rzecz, którą możemy zauważyć, to jest to, że niektóre z tych kwasów, a konkretnie pierwsze cztery, nie mają tlenu w swojej budowie, a te mają tlen.
I to jest pierwsza cecha, która pozwala nam w jakiś sposób uszeregować kwasy, podzielić je na różne grupy. No i właśnie te kwasy, które nie mają tlenu, nazywamy z tego powodu kwasami beztlenowymi, czyli tutaj mamy kwasy beztlenowe, a te, które mają tlen, nazywamy, jak można się domyślić, kwasami tlenowymi. Czyli to są kwasy tlenowe. I skoro wiemy już, że mamy dwa rodzaje kwasów, takie, które nie mają w swojej budowie tlenu, beztlenowe tak zwane, i te, które mają w swojej budowie tlen, czyli tak zwane tlenowe, to jesteśmy już gotowi, żeby powiedzieć sobie o ich nazewnictwie, ponieważ jest ono inne dla kwasów właśnie beztlenowych i tlenowych. Troszeczkę inne. Zacznijmy sobie najpierw od omówienia nazewnictwa kwasów beztlenowych. Tutaj ponownie podałem przykłady tych kwasów HCl, HBr, HI i H2S i ich nazwę tworzymy w następujący sposób. Musimy najpierw poznać nazwę niemetalu, który wchodzi w jego budowę, prawda? Czyli tych atomów. Czyli tak, na przykład tutaj tym niemetalem jest chlor, a zatem nazwę tworzymy w następujący sposób. Dajemy najpierw nazwę niemetalu, czyli w naszym przykładzie, który omawiamy HCl, to będzie chlor. I dodajemy do tego końcówkę wodorowy. Czyli kwas HCl będzie mieć nazwę chlorowodorowy, no bo tu jest nasza nazwa niemetalu, końcówką jest wodorowy, no i dodajemy to O tutaj, żeby dało się to wypowiedzieć. Nie chlorwodorowy, tylko chlorowodorowy. Gdybyśmy chcieli nazwać ten kwas z kolei, no to niemetalem jest brom. Dodając do niego końcówkę wodorowy, dostajemy kwas bromowodorowy. Ten kwas to jest kwas jodowodorowy. Ten siarkowodorowy. Czyli kwasy beztlenowe, ich nazewnictwo tworzymy poprzez złączenie ze sobą nazwy niemetalu i końcówki wodorowy. Czyli mamy nazwę niemetalu i dodajemy na końcu wodorowy. I to tyle, jeśli chodzi o kwasy beztlenowe. W kwasach tlenowych jest troszeczkę inaczej, ponieważ znowu pierwszym członem nazwy jest nazwa niemetalu.
Napiszę niemet. O, nazwa niemetalu. I dodajemy do tego tym razem inną końcówkę, nie wodorowy, tylko po prostu owy. Czyli na przykład ten kwas H2SO4. Niemetalem tutaj jest siarka, a zatem ten kwas nazwę siarkowy. To jest kwas siarkowy. Co więcej, co odróżnia nazewnictwo kwasów tlenowych od beztlenowych, tutaj powinniśmy podać pewną liczbę jeszcze w nawiasie. I liczba ta mówi nam o wartościowości niemetalu w naszym kwasie. Na razie o tym nie mówimy, to znaczy nie powiem, dlaczego ta liczba jest taka, jaka zaraz powiem, ale o tym pomówimy sobie na następnym slajdzie, gdy już przejdziemy do budowy tych kwasów. Tak więc ten kwas już tak ostatecznie nazwiemy kwasem siarkowym 6, bo siarka ma wartościowość 6 w tym kwasie. Ten kwas byśmy nazwali kwas fosforowy 5, bo taka jest wartościowość fosforu. I ten byśmy nazwali kwas azotowy, także 5. I teraz przejdziemy do kolejnego już slajdu, gdzie będziemy rysować wzory strukturalne dla tych kwasów i zobaczymy, skąd biorą się te liczby 6, 5 i 5. Ogólnie rzecz biorąc, budowa kwasów jest bardzo prosta, ponieważ składają się tylko z dwóch części. Pierwszą z tych części, bardzo ważną, to są atomy wodoru. I tych atomów wodoru mamy tyle, ile mówi nam ta liczba. Drugą częścią cząsteczki kwasu to jest reszta kwasowa, jak to nazywamy. Czyli tak naprawdę kwas składa się z atomów wodoru i ze wszystkiego innego, możemy powiedzieć. I tym wszystkim innym jest właśnie reszta kwasowa. I to w niej, w reszcie kwasowej, znajdują się nasze atomy niemetali, o których mówiliśmy wcześniej. Żeby od razu to sobie pokazać na przykładach, no to wypisałem znowu tutaj kilka przykładów kwasów. Czyli tak, to jest kwas chlorowodorowy, jak już wiemy. No i on ma jeden atom wodoru i ma resztę kwasową, którą jest, to jest taka nierozbudowana reszta kwasowa, po prostu atom chloru jest tą resztą kwasową. W przypadku kwasu siarkowodorowego mamy już dwa atomy wodoru, o czym wskazuje nam ta liczba tutaj, a resztą kwasową jest po prostu siarka. Tutaj mamy kwas siarkowy 6, no i tutaj mamy tak dwa atomy wodoru A resztą kwasową jest coś takiego, tak zwany siarczan 6. O tych nazwach też pomówimy później. W kwasie azotowym 5 mamy jeden wodór i taką resztę kwasową, NO3 minus, czyli azotan 5 tak zwany. A tutaj kwas fosforowy 5, mamy aż 3 atomy wodoru w tym kwasie, a resztą kwasową stanowi ta grupa atomów. Powiedzmy sobie teraz o tym, jak rysować wzory strukturalne dla kwasów na czterech przykładach. Zacznijmy sobie od dwóch przykładów kwasów beztlenowych, ponieważ dla nich sprawa jest dużo prostsza. Wzory kwasów beztlenowych rysujemy, no w zasadzie nawet nie ma tu nad czym się zastanawiać. Wodór ma zawsze wartościowość 1, no zatem on będzie tworzył jedno wiązanie, no i nie ma innej opcji wytworzenia tego wiązania, jak właśnie z po prostu atomem niemetalu. W przypadku H2S-u mamy po prostu dwa atomy wodoru, no i one także przyłączą się do cząsteczki, przepraszam, nie do cząsteczki, tylko do atomu siarki. Każdy wodór tworzy po jedno wiązanie, no a siarka akurat tworzy dwa wiązania. Siarka jest dwuwartościowa, co nie powinno nas dziwić, ponieważ siarka leży w tej samej grupie co tlen, a tlen zawsze jest dwuwartościowy. Siarka, skoro leży w tej samej grupie, także potrafi tworzyć dwa wiązania. Ale potrafi tworzyć też więcej wiązań, o czym przekonamy się w następnym przykładzie. I tutaj przechodzimy już do kwasów tlenowych, czyli mamy kwas siarkowy 6 i kwas azotowy 5. No i teraz sztuka w rysowaniu wzorów kwasów tlenowych polega na tym, że musimy sobie na początku narysować właśnie nasz atom niemetalu i każdy z atomów wodoru nie będzie się tak jak w przypadku kwasów beztlenowych przyłączał bezpośrednio do atomu niemetalu. Nie, tak nie będzie. Cała sztuczka polega na tym, że wszystkie atomy wodoru będą się przyłączać do atomu centralnego, czyli do atomu niemetalu, poprzez atom tlenu. Czyli tak one się przyłączą. Czyli każdy z wodorów przyłącza się do atomu niemetalu, jakim jest siarka tutaj, poprzez atom tlenu. Wszystkie pozostałe atomy tlenu, czyli tak tutaj mamy wykorzystane już dwa atomy tlenu, a w końcowej cząsteczce mają być cztery, czyli te dwa pozostałe atomy przyłączają się już bezpośrednio i wiązaniem podwójnym do atomu niemetalu. Czyli w ten sposób rysujemy wzory strukturalne dla kwasów tlenowych. Żeby to jeszcze przećwiczyć, to zróbmy to samo dla HNO3, czyli dla kwasu azotowego 5.
Atomem niemetalu jest azot. Mamy tylko jeden atom wodoru, który przyłączy się do atomu azotu poprzez atom tlenu. Wykorzystaliśmy w ten sposób jeden z trzech atomów tlenu. No i te pozostałe dwa atomy tlenu dołączamy wiązaniem podwójnym już bezpośrednio do naszego atomu niemetalu. Zobaczmy też, że mówiłem, że to jest kwas siarkowy 6 i to 6 wzięło się z tego, że nasza siarka jest tutaj sześciowartościowa. Prawda? Tworzy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć wiązań do innych rzeczy. A to jest kwas azotowy 5, bo zwróćmy uwagę, że nasz azot tworzy raz, dwa, trzy, cztery, pięć wiązań do innych rzeczy. Chciałem, żebyśmy jeszcze zobaczyli jeden przykład, w którym mamy więcej atomów centralnych. Tutaj już co prawda to nie jest atom niemetalu, ale niektóre metale też tworzą kwasy. Na przykład chrom, tutaj mam Cr, czyli chrom, tworzy właśnie taki kwas chromowy, jak to mówimy, kwas chromowy 6. Jak wtedy należy postąpić przy rysowaniu? Zaczynamy sobie od wypisania sobie tych dwóch atomów niemetalu. No, tutaj metalu akurat, tak? Ale tych dwóch atomów centralnych, jakbyśmy powiedzieli. Znowu łączymy do nich najpierw atomy wodoru po jednym atomie wodoru poprzez atom tlenu do każdego z atomów centralnych. No i zostało nam jeszcze tak, wykorzystaliśmy 2 i jeszcze aż 5 z 7 atomów tlenu do narysowania. I rysujemy w taki sposób, że oczywiście każdy z tlenów tworzy dwa wiązania, tylko po prostu jeden z tych tlenów będzie tworzył po jedno wiązanie z tym atomem chromu, a drugi z tym atomem chromu. Czyli jakby jest tak zwany tlen mostkujący, prawda, który łączy te dwie połówki jakby cząsteczki w jedną. A pozostałe atomy tlenu będą normalnie już przyłączone wiązaniami podwójnymi do każdego atomu centralnego, porówno do każdego. I zobaczmy, że teraz mamy rzeczywiście raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem atomów tlenu, dwa atomy wodoru, dwa atomy chromu, tak jak mówił nam to nasz wzór sumaryczny, ten na czerwono. I o czym jeszcze jedna rzecz, o której chciałem powiedzieć, to mówiliśmy sobie o wartościowości tych atomów centralnych, na przykład siarka tutaj ma 6, azot tutaj ma 5, każdy z chromów tutaj ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, prawda? Dlatego powiedziałem, że to jest kwas chromowy 6. Ale jest jeszcze coś takiego jak wartościowość reszty kwasowej. No i jeżeli sobie przypomnimy, jak zbudowane są kwasy, czyli z atomów wodoru, a wszystko inne to jest reszta kwasowa, no to wystarczy, że spojrzymy na to, ile wiązań wystaje tak jakby poza resztę kwasową, no to taka będzie wartościowość właśnie reszty kwasowej. Więc jak sobie zakreślimy resztę kwasową w każdym naszym przykładzie, No i tutaj też możemy, czemu nie? No to tak, ile jakby wiązań wystaje poza resztę kwasową tutaj? Tylko jedno. I rzeczywiście to znaczy, że reszta kwasowa w kwasie chlorowodorowym jest jednowartościowa. Reszta kwasowa tutaj w tym kwasie jest dwuwartościowa. W tym kwasie dwuwartościowa, prawda? Bo tylko dwa wiązania wystają. W tym kwasie jednowartościowa. W tym kwasie dwuwartościowa. I tak naprawdę możemy to dowiedzieć się tego niekoniecznie poprzez rysowanie wzorów strukturalnych zawsze, a tak naprawdę o tym nam mówią te liczby tutaj. Ok, czyli liczba atomów wodoru w kwasie jest przy okazji równa wartościowości reszty kwasowej. I nie należy tego mylić z wartościowością atomu centralnego, czy tam niemetalu, prawda? To nie jest to samo. Siarka w kwasie siarkowym 6 no ma wartościowość 6, jak sama nazwa wskazuje, ale wartościowość reszty kwasowej tego kwasu jest równa 2, czyli liczbie atomów wodoru. Na koniec chciałem jeszcze pokazać sposób na to, jak obliczyć wartościowość naszego niemetalu w kwasie tlenowym, naszego niemetalu centralnego, atomu centralnego, za pomocą, no, może tak, bez rysowania wzoru strukturalnego, ponieważ da się to zrobić na podstawie samego wzoru sumarycznego. I weźmy sobie nasz kwas siarkowy 6. No, my wiemy już, że on jest 6, ale chciałem pokazać, jak obliczyć tę wartościowość właśnie bez rysowania. I robimy to w następujący sposób. Wiemy, że każdy z tlenów, tak, tlen ma wartościowość 2, każdy z nich. A każdy z wodorów ma wartościowość 1. I gdy weźmiemy sobie tak liczbę atomów tlenu, która wynosi 4, i pomnożymy ją przez wartościowość każdego atomu tlenu i odejmiemy od tego liczbę atomów wodoru pomnożonych przez swoją wartościowość, czyli po prostu przez 1, to otrzymamy właśnie wartościowość atomu centralnego, czyli naszej siarki w tym wypadku. Czyli tak, 4 razy 2 to jest 8, odjąć, 2 razy 1 to jest 2, i to wychodzi 6, co zapisane cyfrą rzymską wynosi tyle. I to jest sposób, to jest taki sposób, który nie wymaga narysowania wzoru strukturalnego, a pozwala się przekonać o tej wartościowości atomu centralnego. I w tym filmie to tyle. Ja dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania następnych filmów. Do usłyszenia w kolejnym.